Hejka, tu Przybyszek, a dzisiaj jest pierwszy odcinek na moim kanale z BedWars. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, to musicie wbić na moim kanale dziesięć subskrypcji. Pamiętajcie o subie, łapce, komentarzu. Wbijajcie na mój serwer Discord, serwer Minecraft. Wszystkie linki w opisie i co? Ja już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. W grze jest już odliczanie. Pamiętajcie, żeby wejść w poprzedni filmik i ocenić, które intro z tych, co wam pokazałem, jest lepsze. Bo to pierwsze pomyślałem, że może być trochę za długie, dlatego pokazałem wam to drugie. Wbijajcie też na mojego Discorda, tam macie se-, tam macie I P do serwera w Minecraft. No i będziemy mogli sobie razem pograć. Ja wam może w-, za jakiś czas przedstawię ten serwer, żebyście może wbijecie, to was przekona akurat, że pokażę serwer, jak to wygląda, a powiem, że wygląda nawet nieźle. A my się teraz budujemy na diaksiki. Hmm, niebieski coś kombinuje. Ile zostało? dwadzieścia osiem. Tam się chyba zrespił kolejny, ale wiem. Dobra. Szybka runda jest. Trochę szybciej się niszczą. Ale w sumie to i nawet dobrze. Ja spróbuję teraz dojechać sobie mojego sąsiada. Albo idziemy do... Nie no, trzeba zlikwidować sąsiada. Tak? Przecież tu są dwa diamenty, ja sobie tutaj się spróbuję. Nie wpuścić. On jest teraz zajęty, więc no.
Chłop ma, nie wiem, dał mi taką strefę, że... Ale miałem laga, ale zrzuciłem go też. Ja się boję, że pierwszy. Zbiorę sobie od razu itemki. Kupuję sobie ironową zbroję, to. Kupuję sobie wełnę. Idę. Spadł chyba. Tak, spadł. Idziemy. Oh my fucking god. Dobra, nasz sąsiad nie ma łóżka, teraz wystarczy go rozwalić. A, czyli on się nie odrodził już, więc zarobiście. Tylko cztery drużyny mają teraz łóżko. Czym ja jestem? Tu mamy moje diamenty jeszcze. On wciul zgryfował wejście tutaj, ale to jest tam. Mamy diamenty. Teraz mogę sobie szarpnąć w sumie klatkę. Jeszcze sobie trapa kupię. Dobra. To będzie. Kupię jeszcze to, kupię to. I na nic tu mnie nie stać. Dobra, jestem, nieważne. Nie, wydawało mi się, że ktoś mi tu łazi. A czy Yellow ma łóżko? Ma. To ja się do Yellow zbuduję.
Jeszcze on teraz zdechł, więc ja nie pokażę mu, że ja jestem. O, on wyszedł z tego swojego. On się buduje do innego. Ja idę do niego. A go też idzie różowy rozwalić. Dobra, nasze są punkty za żółtego. Pilnuję złote jabłko. I chłop mi dał taką strefę, że nie wierzę. Dobra, ale on nie ma łóżka, więc tylko ja i Pink teraz mamy łóżko. Więc na luzie. On teraz będzie próbował iść do mnie. Ja go po prostu zrzucę w sumie. Nie, nie zrzucę. Dobra, ciul. O nie. O nie. No to chyba po mnie. Do, chociaż? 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 Taką strefę mu dałem. Pięknie. Final kill. Coś czuję, że tak średnio mi pójdzie. No ale spróbujemy. Co ja mogę kupić? Fireballa sobie mogę kupić w sumie. Fireballa. T N T sobie mogę kupić. Przydajcie jedno złoto. Jabłko ludzko. Mogę kupić? Proszę, dziękuję. Kupujemy sobie jabłuszko. O, no i po mnie, no i po mnie. Dobra. Idziemy do następnej gry. Jesteśmy w kolejnej grze.
I napiszcie w komentarzu, czy wolicie dłuższe odcinki, ile minut one mają być. No, piszcie w komentarzu. I pamiętajcie o głosowaniu na to intro. Ja dzisiaj napiszę komentarz pod tym filmem i pod każdym e, teraz będzie, e, będzie komentarz, gdzie będziecie musieli zareagować albo komentarzem, albo lajkiem, które chcecie intro. No. A my czekamy. cztery złota. Nawet dobrze mi wydropiło. No już cztery. To jest nawet spoko mapka. Damy sobie full tego, full tego. Buduję sobie łóżko. Dobra, budowane. Wracamy sobie po Irona. Teraz tak, kupujemy sobie wool. Z kim ja mam diaksy? Z niebieskim. Który jeszcze się nie buduje. By the way, na te diaksy. Więc ja chcę być pierwszy. Biorę te trzy diaksy i zmykam. Odkładam. Biorę iron. Dobra, on, on jest ubity, on mi nic nie zrobi, nie rozwali mi teraz łóżka. Dobra, dokopał się do wełny, tylko na szczęście. No to ja idę spróbować do niego podbić. No co? Co jest? Szybko, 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 szybko. Co jest? Zbugowało mi się łóżko.
No, no, kurde. Jeden H P ma. Teraz stracę łóżko, no to nie wierzę. Dobra. On nawet źle zaczął rozwalać, a ja sobie teraz biorę to. E, kupuję wełnę. Kupię sobie jeszcze miecz. Nie, nie ma sensu kupować na razie chyba miecza. Dobra. Ja idę po prostu teraz do niego, tylko ja bez wełny tam nie wejdę. Muszę, muszę. Nie, ja, on idzie teraz pewnie do mnie. Ja go zabiję. Dobra, chłop nie wie, co się dzieje. Teraz idziemy szybko po wełnę. Kupuję wełnę. Się wbijam do niego. Dawaj, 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 dawaj. To jest moja szansa. Chociaż do niego idzie zielony. Więc w sumie ja idę sobie kupić sharpness wtedy, jak do niego idzie w sobie zielony. Ja sobie kupuję sharpness. Biorę te trzy diaksy, kupuję sobie zbrojkę, kupuję sobie trapa, nie tego, ale dobra. I idę też do niego. PogChamp. Zniszczone łóżko. On chciał mnie tak bardzo rozwalić, a ja rozwaliłem jego. Bardzo dobre. Bardzo. Trzy. Ale dostał chłop strefę. Dobra, nie ma niebieskich. Nie ma niebieskiego. Zarąbiście. Mhm. Kupujemy sobie zbroję. Kupię sobie jeszcze jednego trapa. Co trap?
To kupuję. Nie, jak zdechnę, to jest po mnie. Dobra, dobra! Pokczam! Ale się na mnie dużo osób fokusuje. Chaotycznie to strasznie obuduje, ale już trzy razy mi wybuchnęło łóżko. Kurde. Ja też sobie teraz kupię T N T, kupię sobie wełnę. Idę do niego. Tylko teraz to odłożę, bo on idzie do mnie. Nie, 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 nie. Dobra, nie rozwalił, nie rozwalił, frajer! Frajer! PogChamp. Do niego. Tylko najpierw idę do tego. Kupię fireball. Jeszcze nie zbiorę to. Spadł? Nie, no w T N T, serio. Naura. Dobra, naura. Tylko ja i Aqua mamy łóżko. Mm. Przepraszam. Aha. Ja i Aqua mamy łóżko. Dobra, mam jeden diament. Za to sobie kupię trapa.
Zbieram na Fireballa i na T N T. Rap. Okej. Spierdalajcie stąd. Co jest no? Dobra. Co jest? No the fuck? Co jest? Jezus Maria. Ale miałem wciul farta. Więcej szczęścia niż rozumu. Teraz ja spróbuję, stracę łóżko, ale on też straci. To właśnie. Chociaż on ma pewnie obsy-, o nie, on ma obsydian. Nie wiem. Tutaj mindfuck. Nie ma obsydianu. Ja versus Pink. Tak jest. Tylko że on nie ma łóżka. On tu jest. On tu jest. Dobra, Essa! Essa! Wygrałem. Pięknie.
Dobra, dzięki za oglądanie. To były dwie gierki. Jedna drugie miejsce, druga wygrana. Dziękuję za oglądanie i co? Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o subie. Napiszcie komentarz, pamiętajcie o tej reakcji. Zostawcie lajka. Możecie udostępnić. Ja już wam dziękuję. I naura!